Dzień dobry, witam wszystkich, ja jestem Forever, zapraszam do kolejnego materiału. Coś innego, tak jak chcieliście, tak jak wam też obiecywałem, że coś zrobimy innego na tym kanale niż co chwila demka widzów. Także to nie jest tak, że ja was nie słucham, czytam te komentarze, idę za waszymi opiniami, sugestiami, więc mamy dzisiaj, moi drodzy, chciałem powiedzieć demka widzów, meczyk z widzami. Były problemy, ponieważ miałem na początku pomysł, żeby zagrać sam na 10 goldów, ale okazało się to niewykonalne, nie wygrałem żadnej rundy, wszyscy raszowali mnie, kiedy byłem po stronie CT. 10 goldów bija na bombsite, kompletnie nie dało się nic zrobić. Też do oglądania byłoby to dla was słabe, więc zagraliśmy we dwójkę na 10 goldów, redukując sobie do takiego stopnia HP, żeby było to fair dla jednej i dla drugiej drużyny, ale to był dobry Potero, bo Potero robiliśmy taki lekki komek, że wygrywaliśmy dwie rundy i przegraliśmy powiedzmy jedną i tak dalej, i tak dalej, ale po CT była masakra. Tak jak mówię, kiedy nawet we dwójkę się bronicie i 10 was zjedzie, no to w tym momencie, kiedy zdobędziecie fraga i trzeba przeładować albo zmienić na pistola, to jest już koniec. Także jeśli materiał wam się spodoba, prosiłbym, żebyście zostawili łapę w górę, jeśli chcecie coś takiego oglądać, a nie co chwila demka widzów, czy tam jakieś <clears throat> Overwatche, to dajcie znać, zostawiając właśnie tą łapę, im będzie więcej, tym dacie taki znak, że chcecie więcej, że to wam się podoba, że taki content jest dla was lepszy, bardziej przyjazny, lepiej się to ogląda. A powiem wam, że impreza była niezła, sporo było beki, także dla mnie to też będzie frajda nagrywać coś takiego. Jeśli macie też właśnie propozycje na jakieś zagrania typu, tak jak kiedyś, jakieś losowe bronie, losowe moce, niewidzialność versus, nie wiem, 5 silverów, ileś tam goldów, kałachy, czy jakieś losowe rangi w CSGO. Piszcie wszystkie propozycje, ja sobie te propozycje takie lepsze zapiszę w notatniku i będziemy to jakoś sukcesywnie w miarę realizować. Także tyle, jeśli chodzi o taki wstępik. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodoba, że będzie się Wam to dobrze oglądało. Strona Terro Wam się spodoba, ze strony CT trochę wyciąłem, bo nie było co tak naprawdę pokazać. I tyle. Miłego oglądania i trzymajcie się. Pamiętajcie, łapka w górę, jeśli Wam się podoba, jeśli chcecie więcej i tyle. Do oglądania zapraszam. Teraz tam się patrz. Tam, bo będzie film.
Pytanie do ciebie, Forever, jaki jest dla ciebie największy sportowiec?
Sportowiec?
No.
Pago i wrzucaniu granatów.
Nie zdążyłem zrobić ci kosy.
Otóż tak, to jest bardzo dobry sport. Na olimpiadzie powinien być.
No. Rzucanie granatów. Piękna dyscyplina sportowa.
Już gramy już, czy nie?
Tak.
No, czekaj, na Merlexa na razie wszystko ustawia.
Dobra, już.
Już jest, gotowy.
Jaka taktyka?
No to zobaczymy, czy wszyscy na A będą tacy mocni teraz.
WH macie? WH macie?
Uważajcie pałace.
No, mam.
Kurde, ale Bardzo dobrzy w bejtowaniu.
Bynajmniej ja mam.
Ale nie rotujcie wszyscy, bo tu forever może.
Dwóch pod B.
Dawaj, dawaj, lecimy.
Forever Mniej.
Dobra, chodź, lecimy. Lecimy już?
Ale chodzi.
No, dawaj.
Uważajcie, że was nie przeskanowali.
To się zgadza.
Jest HP.
Po headzie Forek.
Kurka wodna.
Nie.
O kurde.
To nie forever.
Forever 120 mniej.
Nie, Merlex.
No, mam tylko 50 HP.
Czek.
O kurde.
Minus 170 forever.
Miałem jedną amunicję.
Ja miałem 6 pestek, myślałem, że nie trafię.
Tak.
O 1 na 1.
O!
Ciekawe.
Administracja.
Kurde.
Ładnie siadło.
Delex to hakier.
Prawda, zgadzam się. No tak polenizowałbym z tą rangą.
Czemu?
Że co, że gold to dobra ranga?
Tak.
Mi to nie wyszli.
Pałac.
Okej.
No chodź tu.
Siedzenie pod drewnem jest bardzo dobrą opcją, panowie.
Prawda.
Już rampa.
O kurde, ładuję.
Ej, no mam mało HP.
Pałace przebieg.
Dobre fleszyki, wszyscy oślepieni.
Po skaucie forever sandwich jest. Dawajcie, dajcie go, sandwich.
Co za gówniany Galil? Wiesz, że Lastej nic nie dostał?
No, akurat Nie we mnie strzelałeś.
brawo.
Kurde.
Dejlo się poci.
Dobra, masz, będzie ci łatwiej. Będzie ci łatwiej. O kurde.
Dejlo to administracja, on się nie liczy.
Ja się film jeszcze w tym oglądam, panowie.
Nie shiftuj.
Pałac.
Pałace, no.
Napalę go, czekajcie.
I tak będę mnie zajmować na tej rampie. No panie, <laughs> dojeżdżają. Trzeba się lepiej ubezpieczać.
Tak
A ja bomby nie ma.
Nie żyje.
Bo jak wychodzą plecy co chwila.
Nie puszujcie może.
Dejlo, co to za digielek? Jakiś nowy?
Pewnie oskamował kogoś. Co to za strzał był, ty? Biegł ich one tap.
Oni chyba mają podpisane, który to jest forever i walą tylko do mnie, a w Merlexa tylko 45 HP.
Tak.
Albo, już wiem, albo on czeka, aż mnie zabiją, wtedy on, wiesz, wchodzi to już tak na taką czystkę. Dobra, to teraz ty lecisz pierwszy.
Merlex wygrał jedną rundę sam, już 23% szans na wygraną. Tam z jednego poszło.
No.
Fajnie, fajnie.
Pod B1. Słyszałem go. Under może być,
Dobra, trzeba cofać na to, a chyba co?
Akurat nie bejtuję.
No, jest pod konektor. Pod konektorem.
Jeden jest na zakręcie.
O nie, w oknie.
Jeden jest konektor.
Spotkamy się na zakręcie.
Jest zakręt.
Konektor.
Dobra, weź tam dodejdź do mnie naokoło.
7 strzałów z Digla dostał w konekcie.
Do lewej.
Po lewo connect, po lewo connect. 7 strzałów z Digla.
Oho.
250 mniej.
O Jezus,
Tego najda nie chciałem rzucać.
Kosujemy?
Ojeju.
Ej, forever!
No.
Forever. Jak to jest zostać 7 kulek z Digla i nie zginąć?
Wiesz co, nie wiem, zostawiłeś mi 250 HP i tyle mi zostało potem do końca. No pięknie.
Pisek, ty koksie, naucz mnie tak grać jak ty, proszę.
Pisek życiówka. Nie no.
Nie wierzę.
Gdzie to?
Dobra, diglem trzeba.
O Jezus, co dał? Co dał? Ej, Merlex, weź wyłącz tego aimbota, bo cię zaraz zreportuję.
Nie no, niech tobie tu chodzi, proszę.
A,
O Jezus, aha, dzięki.
Minus
Dzięki.
Forever aparty, celujcie tam.
No w jednej linii się ustawiać nie można tak.
Ławka z 100 mniej około.
169 został na pewno.
Dobra, teraz będzie.
O nie, co wy bierzecie za bronię?
Ideolo chyba.
Nie podoba mi się to.
Panie
Reporty?
Tak.
Administracja, czy Nagrywek.
Wszyscy autokampy grają.
Ja was za griefing reportuję do tej broni.
Ej, oni z taka grają chyba.
Full aggressive, guys.
Dobra.
Ej, shorta wszedł, jak wy patrzcie mi da?
Nikt nie patrzy mi da, człowieku, to wszyscy tero idą.
O Jezu.
To co, idziemy czy jednak nie? Do forek to można, dawać.
No.
O Jezus,
Chodź. Dobra, Mlex, idź.
Jeden jest A.
Dobra, plantuj.
Ja mam loła.
Połowa zdjęta prawie.
Nie plantuje mi.
Ostrożnie, panowie.
O,
Którego strzela?
Dobra, mamy.
Ej, ja ci trzy heady z baga dałem, dodajcie Fraga.
Nieźle. Ty, Berlex, masz 10 level?
No co ty?
Nie.
<laughs>
Razem 11.
A, ej, no, ale
Razem 11? To ty masz szósty w takim wypadku.
Skąd?
Dobra, zostawmy im pakę. Idziemy się.
Rzućcie rampę.
Lecimy rampę.
Forek, czekam na ciebie.
Idziemy, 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 idziemy.
To się nie doczekasz.
Jest tu.
To było smutne.
Kile kradnie.
Do pałacu poszedł.
Pomóż!
Kiedy?
Leży, leży, samemu, samemu,
Merlex.
Raszuję cię.
samemu, panowie.
U.
Gdzie jest?
Obity bardzo.
O kurde, co to było za spray?
Dobra.
200 mniej, 200 mniej.
Minus 200. Ode mnie też ma 100.
Czekaj.
No matko.
P90 za OP.
Otóż tak. Przypomnę, że ma niecałe 100.
Tak.
Niecałe 100.
Wydaje mi się, że Tetris gdzieś jest.
Dobrze.
Kurde, tak myślałem. I 27. No ten spray tam lucky siadł. Ten headshot drugi.
Ja, Czysty skill.
Ta czysty skill.
To jest skin?
Jak ja przy takich tych mam 100 FPS-ów i tak mi spadają nagle.
Ja też tak mam.
I to jest masakra. To jest właśnie wtedy ciężko cokolwiek kontrolować.
Tak? A to jest od serwera? Bo ja mam cały czas
Oliver rzucił Negeva.
Ej, ej!
Rampa.
Dobra, walić tą rampę.
Pałacu.
Nie kłam, nie ma pałacu.
Podniosłem po kimś Negeva.
Tutaj leży.
Dobra.
No to tylko
Merlex, tam dobrze się bawisz?
Ty, Melex,
Nie, Merlex jest
wiedziałem.
Melex.
zajęty.
Widziałeś to,
Merlex jest zajęty.
Czekam. Nie, no proszę, nie robi tego.
Sorki.
Krzysiek, co to za broń?
Jest Jest zakręt.
Ej, ale czekaj, ja broń nawet wyrzucę, ja nawet broń wyrzucę, Zabijaj.
Jaki zakręt? Jaki zakręt? Merlex.
Zakręt, słyszałem, jak ładujesz.
Weź piknij na niego.
Idzie pod B, idzie pod B.
Dwóch na A mam.
Idzie. On tu
Dwóch na A. <laughs> Idzie pod B, dwóch na A mam. Chodź, Merlex, do mnie.
No dwóch mam, no pomóż.
Nie. Kto został? O.
Mam Dejlo.
Dejlo.
O ty, pal się!
Słyszałeś?
Dejlo to robi.
Nie trafiłem.
Może kosa, co? Ja was nie podkuszam, nie? Ale kosa by nie siadła.
<laughs> On się już poddał, on już wyciągnął nóż. To już.
A to jest instynktownie, niby wiecie, że mam WH, ale czasami zapominacie.
Co?
No tak właśnie jest.
Tak właśnie Fisek, słyszę go na zakręcie, a pikuje na mnie.
90?
Kurde, bieda.
Oj tam, oj tam, nie opluwaj.
Znaczy ja kasznąłem, bo mam sucho w gardle, <laughs> nie oplułem.
To jest rampa. Kurde, rampa, no.
Ale bichopy siadają na
Dobry flash.
Raszuj!
Uuu, daj low.
118.
Klaczmeister, dawaj, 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 dawaj. Jak się zatrzymasz, to jesteś z policji.
Kurde, pałaca. Ciągle.
Oj, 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 oj.
No, na nich czekałem, na nich czekałem. A tych z tyłu co byli.
Kurde, spray nie siada, ale pestkowanie już idzie, kurde, lepiej.
A wiesz co, nie wiem, ten spray to jakiś popsuty jest ostatnio.
A, ja mam pakę, dobra. Dajmy mu rozbroić może.
No dajcie, to ja bym był szczęśliwy, naprawdę.
Dobra, no.
Ale wiesz, że fragi się liczą.
Co, ale o co my gramy w ogóle?
W sumie to nie wiem. <laughs> Zobaczymy, kto będzie miał najwięcej fragów, to jakiegoś może skinka dam.
Dobra, weź pan.
O nie! Merlex!
Dałeś
Chyba, że kto będzie miał najwięcej asyst.
A patrzcie to.
Nóż, nóż, forever musisz, nóż.
No defuj na raz, nie ma go tu.
Ale on mnie przeskaduje, wiesz,
Chciałeś. No nie.
Nie, żadnego.
A
On ma 8 HP, on ma 8 HP. O nie!
No.
Kurde.
Nie, no
Nawet nie chciałem strzału oddawać.
Nie, no forever po prostu troluje.
No Mówiłem, że dam ci rozbroić, ja tylko się pokazałem z pałacu.
Dobra, straszycie mnie, dobra.
Dawać może eko, dawać może eko.
Eko?
Nie.
Kurde, za późno.
Eko lecimy, panowie, eko, eko.
Ale panowie zaraz zmniejszył to HP o 50 jeszcze.
Dobra.
Żeby dla utrudnienia było.
No niech będzie.
To zaraz po tej rundzie ustawię.
A propos tego największego, najwięcej fragów, to ja bym zrobił, kto ma najwięcej damage'u zadanego.
O. Może. W statystykach jest takie.
Tak.
No
Ej, no ale nie, no teraz, bo akurat zabiłem.
jest
I tak
Ej, to może być w sumie.
Ale i tak masz i tak masz, a ty masz najwięcej.
Pod damage i najwięcej killi, dobra? Ja mam?
Nie, damage, ale i tak masz najwięcej damage'a.
Forek, pałace, wyjście na...
Jakie szczegółowe.
Jakie wyjście, jakie pałace?
O kurde.
Po dwóch headach.
Dwóch pałace, nie ma co iść, panowie.
Czekaj, flash.
Fleszujcie ich tam, na mordę szybko. Co macie?
No nie wierzę, 50 mniej.
Dawać, dwóch pałacach, jeden ma low, jeden ma low.
Ty full auto leć z tym Negevem, a nie pestki.
A,
Myślałem, że
nie pykło.
127.
jednak będzie. Dobra, wychodzimy.
Nie.
W końcu wallhack czy bunny hop?
Dobra, minus 90.
Jakie bunny hopy? Nie, co ty?
No nie!
Dobra, to ja robię w ten sposób.
Plantu jest.
Dobra.
Dwóch na jeden. 200 HP.
Na sajdzie gdzieś, na buź się.
Pan default siedzi.
On o tobie wie.
Ajajaj.
Nie starczy mi na 90.
Dobra. To czekaj, to ci na midzie rzucę.
Dobra, czekaj, idę.
Dobra, to weźcie ustawkę na midzie, ale nie strzelajcie do siebie.
Czekaj. No, no, no.
90 i możemy grać, dobra?
Przy zakręcie ci rzucę.
Ale
No. Dobra, ja spadam.
Rzuciło po to P90.
Dziękuję.
Lecę.
Dał, ty, ale faktycznie dał.
No mówiłem, że dam, no. Ja to słowny człowiek, a tam wszyscy lecą, myślałem, że mnie zabiją, o. Ale właśnie po głosie nie wiem, komu miałem dać.
No dobrze mi dałeś, no. Lataj prosił. No i dali, no.
Kurde, jak mi zabrał.
Ty mi kradniesz.
Ej, oni wiedzą, że nas na A nie ma.
Merlex dostał dużo.
Ojej, mam 100 FPS-ów, co jest?
Ja tu widzę, że ostra walka o Jest.
Spadło strasznie.
Merlex malą.
Merlex.
O kurde. Zadałem ci coś?
No nie no, tak się
Trochę siadło. No, wstyd po prostu, wstyd. Jeszcze mnie przeskanował z Negewa.
Smile, pokaż nóż.
Smile ma fajny
O ty!
Uuu.
Uuu.
O, porobił cię. No możecie krócić ta, spokojnie.
Tak.
Sorki, <laughs> Dejlo.
Poczekamy sobie.
Kurde. Na tyle FPS-ach z awki, znaczy na tyle FPS-ach, a teraz ludzie z 60 FPS-ami mnie plują.
Nie, 200, spokojnie.
Pracę, no. Kurka, minus 120.
100 mniej
Trzymacie ich tam?
No.
Dobra, ja mam jedno HP, plantuję.
Dobra.
Fisek?
Trzeba klacza robić,
Trzeba z noża go chyba, co?
Fisek strzały ostrzegawcze daje.
O, spalił się trochę.
Piękny mołotow.
Ej, Pagor się odpalił chyba.
Fisek, ale movementa to
Master?
Oj, oj, oj.
O Boże, dawno nie wiedziałem.
Ale poszedł. Jakie skany.
Nie no, Merlex pewnie odpalony.
Nie no, nie gadajcie, że 300 HP trzeba będzie zejść.
Dobra, chyba trzeba.
No, daj na 300.
No,
No ale panowie ze skillem, że rozgrzani są już.
Rozkręcili się.
Ale wiecie co, lepiej szło, jak mieliśmy chyba 500 HP, jak zaczęliście raszować w kilku.
No właśnie, ale teraz się podzielili.
No to wasz...
Ale wtedy nie myśleliście.
Dobra, to taki mały protip ode mnie. Jak raszujecie w kilku, to czekajcie, aż przeładuje.
No,
Aż się przeładuje, wtedy możecie
Jest pod B.
walić.
B
Po głowie, jest po głowie.
Czy ja to MK? To Szczepan, twoja MK nie strzela w ogóle.
Nową ze skillem lepszy.
O kurde, no widzicie?
Dobra.
WH nie ma na plecach i gitara.
Co jest?
Merlex bez kewa grasz, widzę.
Gdzie był?
O, jedna pestka.
Ajajaj.
No i teraz powinniście naraz lecieć, kurde, a nie każdy w jedną stronę.
Dawajcie go. On ciebie widzi, Dejlo.
Oj, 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 co to było?
147 nie.
I wiecie, co się ten powiela? Tak jak są te ace'y, te klacze, 1 na 5, że najpierw jeden wychyla z tej, drugi z tej, zamiast naraz, wiecie.
Jest u mnie w apartach.
To jest.
Smile chyba z kosą biegł.
A słyszałem taki dźwięk kosy.
Merlex. To jest czas, żeby im ułatwić trochę zadanie.
No.
Ej, ale zero fragów.
Teraz zmiana.
Smutno mi się robi.
Tak. Ja im trochę pomogę chłopakom.
Rush B, panowie.
Trochę pomogę chłopakom, Foreverowi rzuca zapalaka pod nogi.
Nie, wystarczy, że będę grał zamiast Merlexa, to już będzie ułatwienie duże.
Jaki sznur leci.
Oni też tak, ej, widzicie pakę w ogóle?
Gdzie lecimy?
Ten to zblokował.
No.
O kurde. Tam jest gangbang, tam jest gangbang.
Dobra, ja tam nie idę. Ja tam nie idę.
Oro lecimy, panowie.
Leć, leć!
No nie, no czekaj.
Co tak stoicie?
No ja akurat ja, no.
Dawaj miodu.
Dobra, dobra, trzeba uciekać.
O kurde! Plecy! Borek, plecy, plecy!
Nic nie siada, nic nie siada z tego USP-a.
O Jezus.
Co tu się dzieje?
Najgorsze są te pistoletówki 2 na 10, gdzie masz 12 pestek w magazynku. To trzeba by rozdać idealnie 10 głów. Dobra, tutaj jeszcze sobie...
Oj.
Ej, może tak jak na rozgrzewce wchodzimy, że rampa albo mid reszta.
A, bo... Dobra, wiesz co, trzeba będzie grać chyba dwóch na jednym BS-ie.
No, czy odbijanie, wiesz, to jest bez szans praktycznie odbijanie tutaj.
Czy ja wiem, czy odbijanie bez szans?
O kurde.
Są na... Dobra.
Łopa. Dobra, sobie.
Okno.
Okno poszedł kuchnia.
Dobra, leży.
No, leci. <laughs> Smile, ale 77. Trzech, dwóch po 77 dostałem, nieźle.
O nie, o nie, najgorsze bronie mnie zabijają.
No zblokował, nie mogę.
Jest niebezpieczne. Mówiłem.
Bo chciałem najda rzucić.
Jest smoke, to musi być.
On tu gdzieś w smoku siedzi.
Jest na blisko.
Nie no, zjarał mnie. Myślałem, że nie sięgnie mnie tak szybko. Dobra, dajesz, Tobi.
Ta, dam radę pewnie.
Dawaj, Oskar.
Jak nie w 10 do 1.
Burasek.
Dobra, to broń jest gówniana, ale trudno. O nie. 94 mniej.
Dobre było.
Bizon jest pokrzamp akurat.
Nie no. Zaraz tutaj trzeba włączyć spocenie mode. Widać, że już...
Schody.
Ale też nie.
Nie naciskałem przycisk, nie zaczęło mi strzelać. Ja pierdzielę.
No, to też jest wnerwiające, że 2 sekundy ci nie strzela po przeładowaniu.
Kurde.
A to nie jest jakiś taki glitch, że już masz tę animację przeładowania skończoną, a nie możesz strzelać.
w średniej sytuacji.
No.
No naprawdę dostaję głowę w takiej sytuacji.
No, dostałeś. Po głowie jest.
Dobra.
A już myślałem, że heada trafiłeś.
Lisek co dał pika Ferrari.
Kurde, ogląda się Furiusów.
Otóż
<laughs> Po prostu lag serwera był.
No nie, właśnie
Wara skoczył.
Teleportowałem sobie z CT do rampy. Zlagował mi grę.
Nie, wiesz co, ping mam strasznie dużo.
Ile ty masz HP?
Jak wy dojeżdżacie?
88? Kurde.
Kurwa. No ale czy możecie, nie?
Dwa fragi.
Nie używać P90.
Tak jest!
Ej, wygrałem chyba.
No,
Zwycięstwo.
Życiówka.
<laughs> Jak to wygląda?
Jeszcze po tym meczu skrzynkę dostał.
Jest.
Top 1, 6 fragów.
Zostańcie na serwerze, opening będzie.